Równowaga wymaga obserwatora. Opiekunie, nasze ziemie nas potrzebują. Każdy musi chronić swych pobratymców. Powinność, poświęcenie, brzemię. Musimy kierować się honorem. Drzemie w tobie duchowa magia. Nie tylko ja kroczę między światami. Ostrze bez powinności. Jesteś cieniem nicości. Nieświęta jedność ciała i cienia. Twój wybór będzie miał konsekwencje. Oko zmierzchu widzi wszystko. Równowaga prowadzi twą dłoń. Kinku strzeże tych, którzy pilnują równowagi. Mogłeś mieć miejsce pośród Kinku. Szkoda, że duma przeszkadza ci w treningu. Oko zmierzchu widzi wszystko. Obaj chcemy tego, co najlepsze dla Joni. Trzeba było trzymać się z daleka. Równowaga zdecyduje o twoim losie. Nie jesteśmy już tacy jak dawniej. Nigdy nie zniszczysz Kinku. Nie jesteś dla mnie przeciwnikiem, Z. Kinku strzeże Joni. Tak się stanie. Wprowadzę równowagę. Są niegodni. Wyczuwam zachwianie równowagi. Ruszam więc. Natychmiast. Zrozumiano. Bez dyskusji. Z honorem. Tak być musiało. Ale Kinku... Przynoszę hańbę, Kinku. Między drużynami nie było równowagi. Robiłem, co mogłem. Są pod moją ochroną. Utrzymałem równowagę. Nasza wola łączy się w jedno. Dobrze. Jestem potrzebny gdzie indziej. To jeszcze nie ich czas. Twoje miejsce nadal jest w świecie śmiertelników. Ostrze mojego ojca. Równowaga ci sprzyja. Tutaj znajdziesz schronienie. Kinku idą tam, gdzie są potrzebni. Kroczymy między światami. Równowaga wymaga obserwatora. Kroczę między światami. W moich rękach jest los śmiertelników i dusz. Dwa światy, jedna równowaga. Oko zmierzchu widzi wszystko. Walczyliśmy z honorem, tak jak być powinno.